Dzień dobry, witam wszystkich w ten piękny środowy poranek. Dzisiaj jest środa, 21 maja. Dałem ciała, muszę wam się przyznać na początku. Może inaczej, dałem ciała, ale o tym zaraz powiem, że dałem ciała i dlaczego dałem ciała. Ogólnie dzisiaj przyjechałem obredlić kartofelki, ziemniaczki, pyry, ze względu na to, że tu już zaczynało coś zielonego rosnąć nam, a no bardzo zielonego myśmy nie chcieli. I więc trzeba było to dzisiaj opuszkować, obredlić. Nazw jest wiele, w każdej części kraju inna. O właśnie, ta trawka jeszcze jest jeszcze do przestawienia coś, bo wyrywa już trawę i ten pesz, ale tak jeszcze nie do końca ten płużek, nazwijmy to. Nie wiem jak na to mówić. No nieważne. Więc tutaj trzeba było dzisiaj obredlić troszkę. Akurat fajnie, bo 3 godzinki bardzo szybko. Co piątą parę jechałem sobie cały czas. Raz, raz, raz. Co piątą parę i dosyć szybko to poszło. Teraz będę się brał tutaj za tą stronę, gdzie jest geowłóknina. Muszę ją najpierw zdemontować, ściągnąć, potem przejechać i przykryć z powrotem. Bo z czym dałem ciała? No z tym, że mieliśmy fajny materiał nagrany właśnie z płużkowania, tutaj obredlania. Jak z ojcem to robiliśmy, tak razem, tam jeszcze jakieś szykowanie i cały materiał z kamery usunąłem. Normalnie usunąłem. Coś potrzebowałem sformatować kartę i nie spojrzałem, czy mam to zgrane, czy nie do obróbki. No i się okazało, że nie ma. Więc się pożegnałem z fajnym materiałem dosyć. No a dzisiaj jestem sam, więc mogę bardziej powiedzieć, co się dzieje. Więc ja was teraz założę na głowę na chwilę. Uchwyt chyba mam na łyb swój. Założę was na głowę. Władziu niezastąpiony. I se pogadam jeszcze. Mam nadzieję, że teraz się fajnie nagrywa. Jeszcze rękawiczki zabiorę sobie. Widzicie jak cień? Tu kabelki mikrofonów nawieszane. Wziąłem sobie rękawiczki stąd. Słuchawki miałem wzięte, wam powiem. Takie zagłuszające, wygłuszające. No ale jak się okazało, nie było potrzeby, żeby ich użyć. Jakoś 3 godziny sobie tutaj się pokręciłem bez słuchawek. Teraz te batony. Batonów chyba Niekoniecznie widzieliście. Te batony z piaskiem. Nie, batonów nie było, bo batony ostatnio szykowaliśmy właśnie. To są takie batony. Mamy je porozkładane po tej geowłókninie. Tutaj ziemniaczki już wychodzą pierwsze. Listki już wychodzą. No to interesuje, co pod tą geowłókniną będzie. Już trochę się porwała. Już było dwa razy ściągane. Hyc. 20 sztuk batonów. Marsy, snickersy. Mogę mówić, jak na to chcą. Byle mi ktoś za to zapłacił. A na razie będę mówił batony. Albo Prince Polo. Może być Prince Polo chyba też, co? Będzie dobrze. No, troszkę dalej. No i wam powiem, że 3 godzinki z ustawieniem maszyny, troszkę poprawkami, bo to jeszcze gorzej by było, jakbym nie przestawił. Zajęło tamta część. No i teraz jeszcze tutaj trzeba z godzinkę poświęcić na rozmontowanie tego, sprawdzenie, obredlanie i zmontowanie z powrotem. Najpierw do połowy, a potem do drugiej połowy. Ja nie chcę tego podciągać do siebie. O, ale tu już wyrosły. Jak tu porosły już. O, tutaj ja musiał się przyjrzeć na ustawienie sprzętu. Jak to się prezentuje. O, czy nie będziemy tutaj podkopywać ziemniaka? Ale na razie ładnie to wygląda, hej. Fajnie się to obredli. Się ruszy troszkę ziemię, tą skorupkę. Już tu takiej skorupy nie ma. No kurczaki. No nie ciekawie. Nie są na tyle duże te łodygi, żebym mógł je połamać. Ale bym nie chciał bardzo tego zrobić. Opa. A będę musiał mniejszymi kroczkami to zaciągać.
Opa. O! Depłem w gołębinę. Opa. Ale idzie wściekła. No i ściągnięta już geowłókninka. Idę jeszcze tutaj poprawię w tym rogu, żeby nie najechać ciągnikiem na nią. O, pociągnę, to pójdzie cała, a tego byśmy nie chcieli. Jak widzicie, pokazywałem ziemniaczki, już nasze wychodzą. Ekoświrki już są. A może weźmiemy sobie rękawiczkę i jednego wyciągnę. Odkopię trochę z ziemi. Opa. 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 Hopa, hopa. Trzeba bruzdę rozwalić. Zobaczymy, co tu się dzieje. Nie, myślę, że jak to obredlę, to one sobie po prostu pójdą do góry. W drugą stronę. O, jest ziemniaczek. Opa. Ziemniaczek, sadzeniaczek, moi drodzy. Się nam... Opa. O, to jest zakorzenione. Opa. Jest ziemniaczek, sadzeniaczek, który sobie powoli tu rośnie. Niech sobie tam korzonki zapuszcza. Zaraz przyjedziemy go troszkę, narobimy mu na ciula, bo go przysypiemy. <laughs> Ale żeby nie miał za lekko chłopak. Go zaraz przysypiemy tutaj. To myślę, tu podejdzie, to trochę rozszerzałem, żeby te łapki szły tutaj bardziej. No zaraz podjadę, wjadę ciągnikiem i wszystko zobaczymy. Więc pierwszą rajkę będę właśnie atakował i opa. I zobaczymy, co tu się będzie działo i jak to będzie wyglądało. Teraz Was zakładam na głowę z powrotem i jedziemy. Hopa. Pochowamy wszystko pod rączkę, żeby nic nigdzie nie wyleciało. I jedziemy.
Słoneczko już tutaj zaczęło zachodzić, chmurki się pojawiają, więc chyba tak jak zapowiadane było, będzie padać. Zostało już tutaj obredlone, opłużkowane. Ok, jest wszystko, jakby nie uszkodziłem tutaj w żaden sposób ziemniaczka tej góry. Teraz tutaj bardziej z boczku było brane. To się pewnie dosypie, jeszcze przesypie, zasypie. Najwyżej się będzie przereguluje jeszcze pod właśnie pod no, takie coś. No ale tak to ogólnie to fajnie to wyszło. Ta drobnica taka została powyrywana tutaj spod dołu gdzieś. Ziemniaki się przebijają do góry. No i dobra, ja teraz się biorę za przykrycie tego z powrotem geowłókniną i widzimy się za chwilkę.
I moi mili, geowłókninka już jest naciągnięta. Tutaj na ten kawałek cały, tak jak była. Bardzo dobra i szybka, sprawna robota. I tyle z obredlania naszego. Ja się teraz pakuję już na ciągnik. Wracam do domu, odpoczywać, montować film, żeby jak najszybciej się jeszcze ukazał. Mam nadzieję, że jutro myślę, że się pojawi. I czekajcie dalej na kolejne upgrade'y, <laughs> update'y w sumie, co tu się dzieje, co tu się zmienia, jak to wygląda. A Władek daje radę. Dzisiaj mu trochę ciepło już się zrobiło. Był taki moment jeden, że trzeba trzymać obroty powyżej 1500 na minutę, bo spada ciśnienie poniżej jednego bara, czyli poniżej tego zakresu optymalnego do pracy. O, hop. I tak o. Dzięki za obejrzenie. Zostawcie suba, subskrypcję, jeżeli chcecie wiedzieć na bieżąco, co się dzieje. Zostawcie komentarz, jeżeli macie jakieś pomysły, jak można ustawić to wszystko tak, żeby jednocześnie wyrywało to trawę po bokach oraz wyrywało trawę na górze. W sensie, żeby nie trzeba było tego regulować, tylko żeby tu i tu naraz robiło. No to dajcie znać i do zobaczenia. Cześć!